Ale co najważniejsze, można odpocząć od tej ciężkiej 5 rano. A my co? <laughs> Gotujemy kukurydzę, tak, bo dzisiaj jedziemy na Dzierżno. Dzisiaj jedziemy na Dzierżno, będziemy łowić karpie. Oh yeah. Witajcie już nad wodą. Jesteśmy na Dzierżnie. Przyjechaliśmy w czwórkę. Ja, Juri, Dima, jego syn. Juri czyści zbiornik. My będziemy się szykować. Myślę, że nam zajmie to 2-3 godzinki. No i co? No i będziemy próbować dzisiaj naszych sił na karpia. Chcemy pobić te nasze słynne 10 kilo. Może to i nie dużo na dużego karpia, ale to będzie nasze nowe PB. No i co? Widzimy się, jak już będziemy rozłożeni. A Wam życzę miłego oglądania. O, a tam Juri czyści jakimś prętem stanowiska. Super, bo później to wchodzi w żyłki, nie da się wyciągać. Będzie dobrze. A więc co? Ja już wędki mam rozłożone. Kuleczka morwa, 20 i ananasik, również 20. I tak jak ostatnio na filmie lecą sobie gdzieś tam. Wędki zarzucone, łowimy. No i co? Godzina 19. Chłopaki rozłożeni. Wędki zarzucone. Jurego wędki są tu. Chłopaków są tam dalej. Moje są tu. No i co? Czekamy na rybę. Dolewamy do naszej kukurydzy dipa, liquid, monster crab, truskawka.
Mówię, że jak dam mniejsze kłódki, to będę miał leś.
Wlejemy całego, żeby tego nie nosić z powrotem. Mieszamy i będzie gitara.
Kobieta?
Płynie żaglóweczka. No i co? Zaczęło się. Ja właśnie wyholowałem pierwszego leszcza, ale nawet go Państwu nie pokazywałem, bo to po prostu duży leszcz. Ale tam zaraz będzie następny.
Ого, огромный.
O, Miszka wypuskает этого леща.
О, плыви.
Płyń, boroku.
О.
No i co? Michał właśnie holuje leszcza. Zaraz będzie w podbieraku.
Ale gruby, fajny leszcz. Poszedł. No, Maciej ciągnie ryby. A Michał asystuje. Na podbieraku. Fajny zespół. I co tam, Maciej, to leszcz?
Leszcz.
O.
Leszcz i glony.
Oho, no to dwa razy ciężej.
Jest, jest.
No, jest to tylko daleko.
O, chłopaki ciągną rybę, a ja <laughs> rozpalam grilla. No i co? Nocka minęła, jest godzina 5. Juri właśnie wyciągnął karpika. Takiego, ile on miał? 2 kilo?
Nie, chyba mniej.
<laughs> Może i nawet mniej, taki mały, ale karpik. No co, ja z powrotem zarzuciłem wędki, ponieważ w nocy były wyciągnięte dwa leszcze. Zestawy zostawiłem już na brzegu. Mówię, nie chce mi się wstawać z namiotu, tak mi się fajnie spało. No cóż, a my zaczynamy znowu łowić.
Утро. Утро, друзья. О, и поклевка. О, пожалуйста. Маленький. Ну, надо крупный. Иди по мамку, по папку, бабушку, дедушку. Понял? Поплыл. Пока.
No i co, godzina 9, nic się nie działo. Złapane jeszcze z dwa leszczyki. Nie udało nam się złapać dużego karpia. Jedynie ten mały. Jeżeli Juri mi wyśle filmik, to na pewno go wrzucę. Idą chmurki, może padać, dlatego postanowiliśmy się zwijać. Kończymy naszą przygodę na Dzierżnie. Za tydzień prawdopodobnie wyruszymy tutaj ponownie. No ale cóż, tak jak mówię, karpie dzisiaj nie współgrały z nami. Może to zmiana pogody, wysoka temperatura, ciort wie. No nic, zwijamy się. Na razie.